Zaczął się kolejny dzień w Ameryce.
Tak, zaczął się kolejny dzień w Ameryce. Taki mały update zrobimy. Doleciało do mnie jeszcze dwóch kolegów. Mieszkamy we trzech. Jest ok. Mamy samochód służbowy na dojazdy do firmy. W firmie. No na początek magazyn, nauka jazdy na wózkach widłowych. Z tego względu, że może się trafić od czasu do czasu, że trzeba będzie samemu coś rozładować, załadować, to żeby nie tracić czasu, bo może być, że to na przykład w piątek się dojedzie i trzeba czekać do poniedziałku na rozładunek, to będzie można ten temat załatwić samemu. Stąd też właśnie firma mocno zachęca nas, abyśmy opanowali jazdę wózkiem. Świetna zabawa, polecam. To taka piaskownica dla dużych chłopców się zaczyna. Oprócz tego zaczęliśmy jeździć jako pasażerowie, póki co, z innymi kierowcami i tak poznajemy okolice, zapoznajemy się z procedurami obowiązującymi w firmie, z papierologią, co fotografować, nie czego nie, na jakie papiery powinniśmy zwracać uwagę, plombę, no i tak dalej. Taka, powiedzmy sobie, swego rodzaju gałkologia firmy, ale bez tego ani rusz. Obsługa firmowego programu do zawiadywania ładunkami i zleceniami. Także tego powoli się w to też wdrażamy. Znaczy tak, ja dostałem już Social Security Number. Wczoraj właśnie przyjechał, no właśnie, zrywa mu osłonę spod trailera.
Patrz, co się dzieje.
No, nie zahaczy, nie zahaczy. Dostałem SSN, więc w piątek idę na egzamin na prawo jazdy na samochód osobowy. Jak to będę miał, będę się zapisywał na kurs prawa jazdy na CDL. No w tej chwili jest tak, że bez kursu ani rusz, kursy się wydłużyły, więc tutaj jest opcja pesymistyczna, to nawet, że do 3 miesięcy to wszystko trwać. A jak będzie w praktyce, to się za jakiś czas okaże.
Zielone na prypasie, panie Przemku, mamy i jedziemy sobie jak goście na wprost.
Aha. Waga.
Waga.
Tak.
Czyli te nasze pszczoły luzem jadą prosto.
Ciężarówki. Tak. Ciężarówki powyżej 8 ton muszą się ważyć tutaj.
A waga jest open, jak widać na załączonym obrazku.
Obrazku, tak.
No. W Europie to...
Firma posiada tak, dobry rekord i ma prypasa na wagi. Bo gdyby firma miała zły rekord, to wtedy w ogóle ci nie dadzą tego prypasa.
Aha, no taka ciekawa informacja.
Jest to taki po prostu komfort dla kierowcy, że często gęsto dostaniesz zielone światełko i jedziesz sobie na wprost. A jak jest firma podpadnięta, no to jest albo czerwone, albo w ogóle ci zabiorą prypasa, nie możesz go mieć.
Aha. A, ja myślałem, że to się kupuje tak jak tego iPassa na drogi płatne.
Nie, to nie jest tak jak... Nie, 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 nie.
A, to tak w nagrodę w jakimś sensie dostaję.
To jest taka, tak, w pewnym sensie docenienie, że firma jest dobra. Gdyby było dużo jakichś tam wypadków, dużo inspekcji negatywnych, to oni są w stanie zawiesić tego prypasa.
Mhm.
No zabiorą ci go. Ty go będziesz miał, ale zawsze będziesz miał czerwone.
Aha.
A z chwilą, kiedy ten urząd wyśle ci pismo, że zabierają ci tego prypasa, musisz go ściągnąć, a jak nie, to kap na wadze ci go zabierze. Czyli nawet gdybyś tego popatrzył to z tej strony, że firma ma prypasa na wagi, no znaczy, że ma dobry rekord. Nie musisz wiele kogoś tam pytać, ty jak tam jest, co tam jest. To no musi być ok, skoro to od góry jest dopuszczane.
No właśnie, jak się będzie szukało nowej roboty, to pierwsze pytania, prepasy macie?
<laughs> Tak, można tak.
Motoryzacja amerykańska w tej chwili to amerykańska jest tylko jeśli chodzi o ciężarówki. Te są nadal amerykańskie, niepowtarzalne, tylko tu. Natomiast osobówki to jest Europa. To już jest to samo. Kia, Hyundai, Toyoty, Hondy.
In 1 3/4 miles,
To już nie te czasy, że u nas był malutki samochodzik, a tu krążownik szos.
Tak.
I-57 South.